Rozdział 7. Drogi pamiętniku. Och, co to był za dzień. Omal nie zginąłem. Okej, to było tak. Było południe i jak zwykle w tym miesiącu budowaliśmy najpiękniejszy domek na palu, czyli zabudowane gniazdo z jak najpiękniejszymi dekoracjami. Taka tradycja w naszym regionie. Gdy właśnie pracowałem nad ostatnią deską, przyleciała Natalia wraz ze swoimi przyjaciółmi. Jednego z nich, chyba o imieniu Maciek, zahipnotyzowały jej oczy. Nie pierwszy raz, kiedyś jak była młodsza, zawsze miała za sobą chodzących jak zombie chłopaków. To było nawet nieprzyjemne, ponieważ była jedynym obiektem wszystkich rozmów, a nawet bujek. Tak za nią szaleli. Mojej córce było niewygodnie w tym towarzystwie. Chciałem temu jakoś zaradzić, ale sam przecież cieszyłem się zainteresowaniem płci przeciwnej. A co z przeprowadzką? Z tym też był problem, a nawet dwa. Pierwszy, matka Natalii miała poważny wypadek niedługo po złożeniu jaja, co spowodowało, że nie mogła zbyt długo latać. Drugi, gdy rozejrzałem się po okolicy, zrozumiałem, że wszędzie będzie tak samo. Według mnie jej nowy kolega jest miły, przyjacielski oraz bardzo pomocny. To dobrze, bo przyda nam się pomocne skrzydło. Nigdy takich za wiele. A więc trzeba było lecieć po nowe belki, a gotowe deski trzeba było zamontować. Natalia stwierdziła, że po nowe belki powinien polecieć ten nowy. On stwierdził, że woli montować gotowe. Doszliśmy do konsensusu, że to ja polecę po drewno, a Maciek zajmie się mocowaniem desek. Jak ustaliliśmy, od razu się tym zajął. Przyglądałem mu się chwilę. Zastanawiałem się, jaki będzie dla niej, jak ze sobą zamieszkają. Bo to, że ją kocha, to zauważyłem po 5 sekundach. Czy też będzie taki przyjacielski, miły i pomocny? A więc po pewnym czasie poleciałem po belki. Na horyzoncie tej bajkowej, lecz zniszczonej już krainy majaczyły czarne chmury. Stwierdziłem, że nad tartakiem jeszcze nie ma wichury i zdążę zabrać co potrzebne. Pode mną była dzika plaża. Później plaża zmieniała się w wielkie głazy, które powstrzymywały wodę do wdarcia się w las.
Potem znów pojawiła się piaszczysta plaża z klifem porośniętym drzewami. Dotarłem na miejsce. Usiadłem na klifie. Było tam już kilka innych bocianów. Jedni brali już zebrane gałęzie, inni szukali nowych. A jeszcze inni próbowali zerwać z drzewa upatrzone przez siebie gałęzie. Część drzew ogołacaliśmy całkowicie. Były to stare i schorowane drzewa, które dla dobra lasku należałoby usunąć. Tym zajmował się pobliski tartak, z którego braliśmy już gotowe deski. Ludzie nauczyli się, że ogołacamy tylko schorowane i stare drzewa, więc co i raz słychać było piły i huk pni, które upadały na ziemię. Lasek ten nie był aż tak mały, ciągnął się kilometr w głąb lądu, ale za to miał jakieś 10 kilometrów długości i wił się zgodnie z linią klifu. Czy mógłbyś mi dać pęk tych gałęzi po prawej? Poprosiłem pewnego jegomościa, który wziął gałęzie i spiął je sznurkiem. Proszę, dał mi pęk, a ja poleciałem dalej. Poleciałem do tartaku. Ludzie wydzielili nam partię, z której możemy brać do woli. Wziąłem parę sztuk desek, wtem zerwał się silny wiatr. Znalazłem osłonięte miejsce i poczekałem pewien czas. Wokół były porozrzucane gałęzie, liście oraz wióry drewna. Przestało wiać, więc stwierdziłem, że udam się w drogę powrotną. Gdy byłem już nad laskiem, znów zaczęło hulać. Nagle mocno zawiało i uderzyłem w ziemię przy samej krawędzi klifu. Straciłem przytomność. Obudziłem się ponownie, nie wiem po jak długim czasie. Spadłem na półkę ziemi, ale szczęście. Wzleciałem wyżej. Wokół było jak na polu bitwy. Tam, gdzie wcześniej był las, teraz są powalone gigantyczne drzewa. Nie widziałem niczego innego. Byłem tylko ja, zgliszcza roślin i wielka połać powalonych drzew. Z trudem unosiłem się w powietrzu. Po kilku minutach poczułem, że braknie mi sił. Opadłem bezwładnie niżej. Zebrałem w sobie siły. Przeleciałem kolejne kilkadziesiąt metrów. Usiadłem na ziemi, bo całkowicie opadłem z sił.
Niewyobrażalnie mocno bolało mnie skrzydło, a cały czułem się obolały i ten ból wysysał mi resztkę sił. Przesiedziałem tak na zniszczonej ziemi nie wiem ile czasu. Próbowałem co jakiś czas poruszać nogami, aby mi nie zdrętwiały i żebym nie stracił przytomności. Przez cały ten czas wokół mnie było strasznie gorąco. Słyszałem trzask ognia, który nie gasł pomimo deszczu. Prawdopodobnie piorun wywołał pożar drzewa, który przez suszę szybko się rozprzestrzenił. W pewnym momencie zrobiło mi się przed oczami ciemno i straciłem świadomość. Obudziłem się w kompletnie innym miejscu. Wokół mnie było jakby chyba w niebie. Był taki dziwny, czerwonawy półcień. Wtem usłyszałem kroki i nagle półcień zmienił się w oślepiającą biel. Dopiero teraz zrozumiałem, że przez cały ten czas byłem w klatce, a to jest klinika weterynaryjna. Nade mną zgromadziły się dwie osoby, młoda kobieta i starszy mężczyzna. Jedna z nich otworzyła klatkę, druga chwyciła mnie za dziób i przeniosła na stół. Zachowywałem spokój, ponieważ wiedziałem, że szamotanie do niczego dobrego nie doprowadzi, a oni wyleczą mój ból i usuną wszystkie pasożyty, które czasami trudno usunąć. Po trochę nieprzyjemnym ukłuciu podali mi płyny i odzyskałem energię. Byłem zrelaksowany, poczułem się bezpiecznie i spokojnie. Kobieta wzięła moje obolałe skrzydło i poruszyła nim w każdym kierunku. Zauważyła mój ból. Ma złamaną kość ramienną. Unieruchomię skrzydło i podam linkospektin. Za jakiś czas powinien dojść do siebie. Zabrali mnie na rehabilitację. Dostałem przytulne lokum. Na ścianach pomieszczenia były zdjęcia innych bocianów. Na jednej ze ścian były powieszone rysunki bocianów, widocznie narysowane przez dzieci. Było mi w nim dobrze. Z każdym dniem pobytu w tym miejscu miałem coraz bardziej sprawne skrzydło. Lubiłem to miejsce. Dostawałem jedzenie, picie. Czułem troskę tej gromady ludzi, którzy dbali o mój żołądek, moje zdrowie i czystość. Spędziłem tam parę naprawdę dobrych dni. A, i podawali tam kurczęta, myszy i ryby. Tych ostatnich nie jadłem, bo mi się przejadły.
Dobrze było zjeść coś innego. Od tych ryb się w pewnym momencie robi niedobrze, jak je jesz non-stop. Ble! Ohyda, nawet teraz jak sobie o tym pomyślę. Od tej pory mniej jadam ryb, a więcej skorupiaków, które zawierają wapń, budulec kości, o które pora zadbać. Podczas mojego pobytu poznałem nowe dzioby. Polubiłem ich. Byli przyjaźni i zabawni. No i mieliśmy kogoś wspólnego. Ostatnie dni zeszły nam na wspólnym opowiadaniu różnych historii z naszego bocianowego życia. Opowiadali mi między innymi o swoim pierwszym spotkaniu, o tym, jak wychowali pisklaka, o jego pierwszym locie i o pomylonej trasie. W końcu nadszedł ten dzień. Od rana było czuć, że coś nadchodzi. Ludzie wokół byli bardziej niespokojni. Widziałem nowe twarze. Wszyscy się gdzieś spieszyli. Ciągle się rozglądali nerwowo. Rano przyszedł weterynarz. Przebadał mnie wzdłuż i wszerz. Sprawdził oba skrzydła. Przejrzał chyba każdy centymetr mojej skóry. Zajrzał w każdą dziurkę, jaką znalazł. Później wsadził mnie do nowego pokoju, bardziej chłodnego. Jak tam po kontroli, Marcel? Spytałem, gdy go wprowadzili. Ja nie wiem, czy oni naprawdę muszą patrzeć w każdy otwór, nawet ten milimetrowy, który znajdą, poobmacywać cię jak jakąś maskotkę i podać multum zastrzyków na wszelkie przeszłe, teraźniejsze i przyszłe choroby i dolegliwości? Tak, to może być uciążliwe, ale spójrz na to tak. Zniszczą każdego paskuda, jakiego znajdą na twoim ciele i wypucują cię tak, że twoja własna matka tak czystego cię nie widziała. To też prawda. I jak tam słonko? Zapytał, gdy pojawiła się w drzwiach z jeszcze bardziej olśniewającą urodą niż zwykle. Czuję się najlepiej od miesiąca. W końcu nie mam tych okropnych pasożytów. Nagle drzwi się otworzyły, a w drzwiach ujrzeliśmy otwartą klatkę. Oznaczało to tylko jedno – powrót na wolność. Zagraliśmy w papier, kamień, nożyce. Padło na mnie. Wszedłem do środka, a kraty za mną powoli się zasunęły. Zobaczyłem, jak dwoje ludzi podnosi klatkę. Przenieśli mnie na samochód. Każde z nas było na oddzielnym samochodzie i po pół godzinie wyruszyliśmy w 15-minutową trasę.
Wyładowali nas z samochodów na plażę nieopodal miejsca, z którego nas zabrali. Otworzyły się klatki, a my spokojnie wyszliśmy. Lecimy razem? Spytałem. Jasne, że tak. No to 3, 2, 1, lecimy!